Lucerna nerkowata. A tam jeszcze mniejsza. Wiecie co? Wiecie, ja wam pokażę, jak ona rośnie. Zobaczcie. Lucerna nerkowata. Ją można. Widzicie? Ją można, o. Za jednym zamachem można ją wyrwać. I macie całe zielsko. Widzicie? Widzicie, jak ona rośnie? Po prostu się rozłożyła. Tutaj widzicie mało. Takie płożące się. A z bliska tak ona wygląda. A tu jest babka lancetowata.